Siemaneczko, z tej strony Damiano sześćdziesiąt dziesięć, a to już drugi odcinek z tej serii, czyli z gry Mount and Blade Ogniem i Mieczem. Wiem, dość trochę nie nagrywałem, ale musiałem, mi się już kończy, bo jestem w pierwszej turze ferii i musiałem popoprawiać oceny. Ale już wró- wracam do normalnego nagrywania, czyli trzy odcinki tygodniowo. No i tak, ostatnio pomiędzy odcinkami trochę pojeździłem i zwerbowałem trochę wojska. I dzisiaj w ogóle Smoleńsk przejęło to Księstwo Mazowieckie. Pojedziemy do obozu najemników, kupić sobie jakieś wojsko i może zaatakujemy jakąś karawanę, żeby w końcu były jakieś pieniądze. Mm. Już niedaleko. O, bandyci jeszcze. Może się uda ich złapać? Nie! Chciało się coś. Dobra. Jest. Atakujemy wroga. Już ktoś strzela. No. O. Przegrywamy trochę. Znaczy, oni tam przegrali, moi kawalerzyści. Spróbujemy coś osłabić tu im. Chyba sobie muszę kupić lepszą trochę broń z lepszą celnością. O, wreszcie kogoś tam zabili. Nie! Powiem szczerze, nie spodziewałem się tego. Straciliśmy trochę wojska. Hmm.
No nic. Niekiedy tak bywa, ale od razu na początku odcinka... Nie, wolę im zapłacić, bo husaria lepiej... Znaczy husaria jest bardzo mocna, więc wolę nie ryzykować. Idziemy oczywiście kupić wojsko. Chcę nająć żołnierzy. Piechotę. Strzelców. Kasy nie ma. O, jeszcze, ale mam rzeczy, to pójdę posprzedawać. Hmm, iść na rynek. Troszkę pieniążków wpadło, ale nic. Na razie poczekamy, nie będziemy nic kupować. Spróbujemy jakichś bandytów tu. Albo... O, co jest tam nasz? Jest Stanisław jakiś. Skieruj się do zamku. Może będzie miał jakieś zadania. Do usług. Masz dla mnie jakieś zadanie? Mam list. Wojewoda, ktoś tam. Oczywiście Płock będzie mi po drodze. Czyli musimy przekazać list komu? Wojewodzie. W Płocku podobno. O, ho, ho. No nic, może się uda go zastać. Czy to on? Nie, niestety nie. Wojewoda Stanisław. No może się tu będzie kręcił.
Jakiś pułkownik, ale spytamy się go. Do usług. Chcę cię o coś zapytać. Tak, ten. Owrucz. No to pojedziemy koło Owruczy. Moment. Nie ma go? Jest. Do usług. Przekazuję ci list. Muszę odejść. No, zadanie wykonane pomyślnie, więc jest dobrze. A pojedziemy do tego Owrucza. Ich jest dwudziestu sześciu. Spróbujemy. Ścięło się coś. Już? Dobra. Ilości jest mniej więcej, no ale chłopi nie są zbyt dobrzy. A, nie będę się pieprzył. O kurde. Tylko żeby mnie nie ogłuszyli, tak jak przedtem. Jest, nowy poziom. Tu cię pomóż troszkę. Teraz już te bitwy trochę szybciej idą niż przedtem, bo jak się zostawało samemu, no to tym pistoletem próbowało się. Ale o, bitwa wygrana. Szybko nawet. A, ała. Kurde.
A już może będzie trochę kasy. Zobaczymy, co mają. A nie będziemy aż tacy z... Nie jest to tylko... Mm, awansujemy swojego żołnierza. I teraz tak. Poszedłbym w siłę. Tu w siłę, y, tu bym może poszedł. Pierwszą pomoc, bo często jest tak, że moi żołnierze raz dostaną i już giną, więc wolę, żeby byli ogłuszani niż zabijani. Pojedziemy do Warszawy. Pyk. Mm, idź do karczmy. Pułapka będzie? Mhm, będzie pułapka. Znowu się coś ścięło. Wow, trafiłem. Ładuj. Fire. O, cię. Nie, no po prostu. I mi biorą siedemdziesiąt jeden talarów, no po prostu super. Najemny halabardnik. Ale jest kość karcz. A, dwadzieścia pięć. I wygramy pięćdziesiąt pewnie. Chyba że mnie zabiją. Tu jesteś.
Aha, bo ja byłem w ogóle, nie miałem życia. A, fail za failem dzisiaj. Nic mi dzisiaj nie idzie. Król Jan Kazimierz. Okej. Mamy zabić kogoś. Nie oddział, chociaż pikiniera. Odnalazł i zabił uciekiniera o imieniu Chwali Piąta. Widzę to ostatnie znane miejsce jego pobytu. Pobytu. Widzę. Widzę, są chyba gdzieś tu. Albo się pomyliłem. Tu są. On prawdopodobnie będzie tam w centrum wioski i go trzeba będzie zabić. Hmm, kieruj się do środka wsi. I szukamy nerwowego człowieka. Przynajmniej tak było w Warbandzie. O. No i kolejny fail. Nic mi dzisiaj nie idzie. A napiszcie w komentarzach, czy chcecie z Mount and Blade Warband serię, bo też mam. A nie tylko z Ogniem i Mieczem. Trzeba urozmaicić kanał. Ale wolę się was o zdanie spytać, żeby potem nie było co nagrywasz i takie tam. Obywatel, obywatel. Czyżby go już tu nie było? O, dzień dobry. Pasujesz do opisu. Zrobimy takie coś.
A, chciałem mu headshota strzelić. Udało się. Misja ukończona. Jakbyście coś słyszeli tam w oddali, to moja siostra się kłóci. Nie wiem z kim. O jakieś buty. I w oddali też jest mój brat, któremu kazałem usiąść. Sorry za to wszystko, no ale pokój mam z bratem. Spytamy się, czy ma jeszcze. Hmm. Wolę nie, bo pewnie się okaże, że będę musiał się z nim bić. A ja ledwo co mam wojsko, więc... Kasy jest czterysta. Na jakichś bandytów można by było napaść. Nie wiem czemu, ale po kilku dniach już się potem nie da rekrutować wojska. O, spróbujemy ich łapnąć. Ale są szybsi. I o wiele. Cóż, to nasze, nasza Rzeczpospolita lekko upada. Przez, jest atakowana przez wojska zaporskie, ale i też przez księstwo moskiewskie. Teraz gdzie jestem? Tu.
Zaatakujemy patrol, pomożemy, ale nie możemy pomóc Rzeczypospolitej. Ale z racji, że, że przegrywają, to ja dam im poddaj się lub giń, a więźniów sobie zrekrutuję. Tylko błagam, żeby nie było znów, że pięciu pojechało, pięciu zginęło. No, nie trafię. Szarża. Muszę sobie kupić nową myszkę, trochę cichszą jak klikam, bo na nagraniu to potem strasznie wychodzi. Aha, i szykujcie się do openingu z C S A. Prawdopodobnie zrobię go przez ferie, czyli może w sobotę i w niedzielę go wrzucę. Będzie pięć skrzynek, bo za bardzo też kasy nie mam. Ale z-, chyba włączę zarabianie na jednym filmiku, właśnie tym openingu, i całą kasę, jaką dostanę, przeznaczę na skrzynki, żeby rozbudować te openingi, a nie po trzy cztery skrzynki, tylko tak po dziesięć, żeby było. Bo na razie najwięcej wyświetleń właśnie zrobił mi opening, z czego bardzo się cieszę, bo aż prawie czterdzieści. A, szczerze. Czyli moim zdaniem podobają wam się moje openingi. No i właśnie, werbujemy wszystkich. O, jacyś uzbrojeni. Teraz ta ma cięcie dwadzieścia, szybsza jest i zasięg broni jest lepszy, więc wymieniamy. No i okej.
Chyba będę już powoli kończył ten odcinek, bo żeby was nie skłamać, jest chyba godzina w pół do dwunastej. Także już będę kończył, bo jutro na ósmą do szkoły. W ogóle nagrywam w niedzielę, nie wiem, kiedy to wejdzie, pewnie w poniedziałek. No ale... No to tyle z tej strony. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i piszcie właśnie w komentarzach, jakie byście chcieli zobaczyć gry. Wszystko z mojej strony. Dzięki. Na razie. Trzymajcie się. Cześć.